Mi o plecak chodziło. Dobra, nagrywamy się. Przedstaw się.
Siema, jestem Artur.
Możesz kogoś pozdrowić, pożegnać.
Pozdrawiam was, wariaty, co żeście mi zrobili.
Dobra, chodź do mnie. Czujne kroczki, czujne.
Topki.
I odwracasz się teraz do Pawła. Dobra, to przed kałużą. <laughs> Teraz sam beze mnie, także się nie odwracaj. A już poszedł. Dobra, z powrotem twarzą do mnie.
Wysoko. Strasznie.
Kroczek do przodu, tak żebyś już za kałużą stał.
O.
To będzie nowa kategoria głupich rzeczy.
O kurwa, ale wysoko.
Nie patrz w dół, tylko przed siebie, no.
Na Śnieżkę patrz.
Powiedziałbym, no właśnie, chciałem powiedzieć, żebyś na Śnieżkę patrzył, ale Śnieżka jest tak jeszcze trochę nad chmurami.
Ale wysoko, kurwa.
Do układu jesteś spięty, ręce już na tasiemkach, trzymasz.
Ja pierdolę, boję się tam podejść.
Damy radę. Ja cię trzymam z tyłu za uszko, idziemy tam na fioletowe stópki.
O ja pierdolę.
Nie patrz w dół, tylko patrz przed siebie i malutkimi kroczkami. Za duże kroki robisz, mniejsze kroki, o właśnie. O.
Ja pierdolę, boję się.
Ready, set, go!
Aaaa! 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 Kurwa! Wariactwo! Co ja zrobiłem? O! What the fuck? O! O! Co tu się odwaliło? O! <laughs> Polecam! A! O! To jest lepsze niż orgazm. O kurwa. O, sorry. O. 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 Dajcie mnie już na dół. O. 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 A. O. O. O mój. Czyste wariactwo. O. Ja. O kurwa, jakie nogi miękkie.
Jak z waty, nie?
O.